Konnichiwa i dzisiaj z nami jest...
Kati.
O ja. I tworzymy dzisiaj nową serię. Chcę mieć rzadką dżunglę. Bo się zdenerwowałem na ten już biomy zimowe. Jak nazywamy świat?
No na razie to będziemy, napisz sobie dżungla i to wszystko.
Dobra, to my się już widzimy, nie chcę wam tutaj przedłużać. Okej, jesteśmy po cięciu. I się kłócimy o mikrofon, bo chcę mieć mikrofon. I nowego kompa pewnie będę miał. I na nowym kompie będzie nowa seria też. Prawda, że będzie?
No jak będzie nowy komp, ale nie wiadomo kiedy on będzie.
Nie, z Katy to się nie da nic. Z Katy to się nie da nic. No zostaw. I tutaj nagrywanko. Ja widzisz, że ja sobie ustawiam. O, patrz, taki jest idealny. O, patrz, jak idealnie ułożyłem.
No bardzo dobrze.
Tylko trzeba na równo to dać. Bo nie muszą widzieć tych ikonek, nie?
No oczywiście, że nie.
To nie jest najważniejsze na świecie.
Ikonki? Nie, film jest ważny, ikonki to są...
Na razie to nie ma nic gadać, ale już jest tyle procent, że będzie co gadać. Proszę. Rzadka dżungla, proszę. Widzowie, jak myślicie, napiszcie w komentarzach, co będzie. Zastopujcie sobie film. Ja nie patrzę i ty mi nie mów, okej? Okej, co jest? Serio? Serio?
No co to jest? Dżungla to jest?
Nie. Ty...
Las świerkowy.
Jezu, jak ja nie znoszę lasu świerkowego, a ty też? Ty też nie znosisz? Czy...
Ja gdzie tam lubię.
Jakieś lagi mam małe. No dobrze, przecież mam ustawione. Na razie tu kopię drewno, bo nie chcę latać bez niczego.
No to pokopiemy troszeczkę.
Ile tego drewna nam potrzeba?
Trzy staki. Dom budujemy?
Nie. Przecież to w dżungli dopiero będzie ten dom.
A, no to ja nie wiem, po co kopiesz drzewo.
No, żeby musieć zrobić crafting table, patyki, z tego zrobić kill off.
A to nie znałem planów.
Zostawię sobie tą sadzonkę świerkową, jakby ona nam się kiedyś chcieli mieć drzewo świerkowe. Nam się przyda, prawda? Że nam może się przydać.
Prawda, prawda. To może mi opowiedz, jakie mamy plany na tym świerkowym, bo ja to w sumie nie wiem.
Na razie mamy plany z tego uciec i szukać dżungli.
No to lecimy.
Zróbmy może sobie kill off. Ja tutaj tak strasznie lamię.
To jest nowa seria, jeszcze muszę się... Bo mam inną myszkę i muszę się do niej przyzwyczaić. Prawda, że tu jest inna myszka?
Inna myszka.
I muszę się do niej po prostu przyzwyczaić.
Dasz radę.
Bo już się do tamtej przyzwyczaiłem, że tutaj były takie małe te guziczki, nie? No i było mi dobrze.
Mhm.
Ale teraz sobie pokopiemy kamień, nie ma co gadać o myszkach.
Ale oczywiście.
Kopiemy sobie kamień, ile nam go... A! Czekajcie, zróbmy sobie tutaj, bo się nauczyłem już tego efektu, jak robić. To było... Patrzcie, efekt. Give, tutaj swój nick. Minecraft. Wison 1. A, to trzeba ze spacją. 1, 0, 0, 0, 0, 0. O, mamy widzenie w ciemności. Musiałem to dać, nie?
No i już jest dużo lepiej.
No, a co dopiero jak będą pochodnie, a to pochodnie tak ulepszają, wiesz o czym?
No dużo ulepszają.
O tym, że po prostu, no jak to nazwać, zapomniałem ten, jak się to nazywa, że będzie takie bardziej żółte światło. O, po prostu takie żółte będzie światło. Okej, zróbmy sobie patyki, zróbmy sobie kilof. Ale ja tutaj lamię, prawda?
Prawda?
Bo to jest nowa myszka, więc... Nawet Katy się zna, że lamie. Patrzcie, tak się układa. Chyba że wy macie inaczej do układania, ale ja sobie tak układam, bo tak zobaczyłem, że prawdziwy Minecrafter tak układa. A ty też tak układasz?
No, uczę się. Staram się.
No, a czy to już będzie koniec?
Podglądam.
Weźmy sobie trzcinę, bo w dżungli jest mało chyba trzciny. Więc lepiej je zabrać sobie. To będzie też przygoda taka. Nowy sezon na 1.18.1, bo już jest.
No, słońca nie ma, pochmurny dzień, żeby tylko nie było deszczu.
No. O kurde, ale lagi, widzisz to? Jak mi zlagowało.
Widzę, widzę. No,
To nie tylko u was, widzowie, to u mnie też. U nas też. Okej. Lecimy się. Weźmy więcej trzciny, bo dwie sztuki trzciny to nie jest największa ilość.
no nie jest.
A jak już mamy zrobić jakieś... O! Drzewo azalii!
A co takie różowe tam stało?
No właśnie, tu jest świnki stały, ale obok drzewa azalii jest często ta jaskinia serowa.
Aha. Te świnki wiedzą, co ładne.
No, świnki wiedzą. Jest jakaś jaskinia, ale to chyba spaghetti. A my jaskini spaghetti nie lubimy. Prawda?
No szukamy na razie serowej, ale jak nie znajdziemy, to może
No, ale ja bym chciał mieć w tej rzadkiej dżungli schody do serowej jaskini z muchu.
jeszcze dżungli nie znaleźliśmy.
No właśnie.
No.
Jak już, ale to dżungla to nie jest taka... Sama dżungla w sobie jest rzadka, ale jak mamy mieć tą niegęstą, to w zwykłej dżungli nie będę mieszkał. W tej gęstej, a ty też?
A dlaczego? Ja tą gęstą też lubię. Taka była piękna.
Ale nie, ja nie mieszkam w dżungli.
A jakie były piękne papugi. Mieliśmy ich ile?
Ja nie chcę mieszkać w gęstej, a tam będzie większa szansa, żeby zobaczyć taką papugę.
W tej rzadkiej?
No, bo jest tam mało drzew, bo one mogą tam sobie latać i mamy większą szansę, żeby ją zobaczyć. I jakieś lagi mi tutaj straszne. Co jest? Zostawmy sobie jeszcze to mniejsze. Okej, tak o, już lepiej. Lepiej trochę, prawda?
No lepiej. No dużo lepiej, bym powiedziała.
Weźmy sobie też borówki, bo tam nie będziemy mieli słodkich jagód. Więc zabierzemy sobie te borówki, bo tam jest, zasadziła mi się już. Tylko one nas biją, jak w nie wejdziemy, więc nie wchodź w nie, okej?
To nie wiedziałam takich rzeczy, popatrzcie.
Ile ich weźmiemy z pustaka?
Bierzmy.
Bo jak to jest nowa przygoda, to w sumie...
No oczywiście.
O, idealnie 32 sztuki, idealnie puste.
No to super.
Ale sweet!
Co to jest?
Liśki, rozmnóżmy liśki.
No popatrz, ty i widzisz, no. A tak narzekałeś. A tu tyle listków mamy.
I kolejne.
Proszę.
Niech one sobie tam po prostu żyją, nie? Tak będzie najlepiej.
Niech sobie żyją, no pewnie.
Niech sobie rybki jedzą tam. Tak będzie chyba najlepiej.
Pewnie, że dobrze będzie.
Ten film już ma 8 minut prawie, prawie.
Dobrze nam idzie.
Masz drewno na łódkę, bo ja mam.
Ja nie mam.
To popłyniemy jedną, bo się da.
No dobrze.
Ja mam troszeczkę... No i potem mi było to drewno, czekajcie, jeszcze sobie troszkę go wykopię. Bo ono może się nam przydać w niedalekiej przyszłości. Prawda, że może?
No z całą pewnością się nam przyda.
Ile tego drewna trzeba mieć?
Przecież będziemy robić rozbudowę
No. I w ogóle ono się przyda.
parę staków. Parę staków. A na kijki, a na patyki.
To może na razie jeszcze ostatnie drzewo wykopię.
Wykop.
Bo ono nie będzie nam potrzebne dużo, bo mamy jak coś to te...
Jak coś, to wrócimy kopać drzewo.
Mamy te dwie sadzonki, więc można je zasadzić. Z dwóch sadzonek możemy mieć później 5, z 5 możemy mieć 10.
Albo cały las.
No i z 10 będziemy mieć już cały las. Tylko patyki one z nich też, te gałązki wypadają.
No. O, gdzie my płyniemy?
Działa mi F5? Oczywiście, że nie. Zawsze jak tworzę nowy świat, to mi nie działa.
A może później się to wszystko poustawia.
F3, F1, F5. To po prostu nie zależy od... To zależy chyba od Minecrafta.
No myślę, że tak.
To nie od komputera. Kolejne drzewo azalei. Azalii, czyli tej tak zwanej azalii.
Wiesz, tak zwana, nie?
Tak, tak zwana.
Weźmy sobie, żeby ten...
Piękna azalia. I koło niej świnka różowa.
Czy jeszcze... Weźmy sobie, zabijemy ją.
A co to jest?
Świnia.
A po co będziesz zabijał świnię?
Bo później będzie nam jedzonko potrzebne.
A no to dobrze, to produkuj jedzonko.
O, 3 staki będziemy mieć. Dużo. Weźmiemy sobie też grzybka, bo tam mamy mało dostępu do grzybów w dżungli. Co ja tak szybko kopię mieczem liście? Ej, co to? Czemu tak szybko tak się zawsze kopało? Nie, zawsze się chyba troszeczkę wolniej ale ten las jest duży.
A kwiatki jakie tam piękne były.
Tylko nie ocean. Nie lubisz ocean?
No lubię, jak pływamy.
Ale szeroka. To jezioro jakie szerokie.
Mhm.
A ciebie interesuje ta rzadka dżungla, czy nie?
No interesuje mnie, ale...
O kurde. Nie, jakie to są takie lagi. Czekajcie, damy się temu wczytać troszeczkę. Niech się wczyta na ten mic. O, już lepiej trochę. Odrobinę. Ale czemu są takie lagi? Tutaj ser... A, to jest... Nie, to jest ten las. To nie są mob spawnery. To jest ten brzydki las. O, nie lubisz ten las?
Nie.
Ja też go jako nienawidzę. Może da się go gdzieś opłynąć?
No spróbuj.
Zobaczymy. Może tutaj się... To se opłynąłem. To se opłynąłem. Weźmy sobie jeszcze więcej, ubijmy tych świnek. Ile tego mamy teraz? 4. Jeden tylko stek wypadł ze świni?
No malutko.
No, najwięcej wypada z 3 chyba.
Będziemy głodni.
O ile się nie mylę.
To musiała być mała świnka.
Z małej świnki nic nie wypada. Idziemy tam, czy nie? Nie, bo to jest przecież przygoda.
Oczywiście.
Przygoda nie jest w kanionie żadnym, czy w cave'ie. To już na następny odcinek sobie zostawimy jakąś kopalnię. Wreszcie jakiś inny las brzozowy. I wyobraź sobie, że w tej w rzadkiej dżungli, czy jakiejś jungle X będzie, patrz, mniej drzew niż tutaj.
No a ten brzozowy jest ładny.
Ale tutaj nie, ja nie chcę brzozowym. A ty byś chciała?
Chciałabym. Brzozowy mi się podoba.
To se zostań tutaj. To są chyba jeszcze te stare jaskinie.
No co, sama tu mam siedzieć?
Ale ładna dolina, nie?
Bardzo ładne.
Ale to nie ma być o żadnych dolinach.
O, wreszcie słońce wychodzi.
Zachodzi.
Zachodzi. To mnie się pomieszało.
O, ubijmy te świnie. Uch, o, jakie świnie? Owieczki, żeby dostać wełnę na łóżko. Mam tylko dwie wełny. A potrzeba ile? Wiesz, ile potrzeba, czy nie?
4.
3.
Tak?
3 potrzeba na łóżeczko. To jeszcze... O, jakiś inny las, widzisz?
No inny.
Brzozowo-dębowy las. Nie wiem, jak te lasy się nazywają. I w dżungli będzie mniej drzew niż tutaj. A tutaj jest mało.
Mało jest.
Przepłyniemy sobie, żeby już po prostu nie tracić tego czasu na jakieś pływanie normalnie. Ale mi się mało renderuje. Nic nie widzimy. Okej, wykopuj to. Nie wiem, czemu tutaj są takie lagi. Może dlatego, że jeszcze terenu nie mamy zwiedzonego. I po prostu on się tak przez to laguje, że się renderuje on. Ten odcinek będzie z pół godziny trwał. O, polana, już lepiej trochę. Zaczęliśmy od świerku do polany.
No ciekawe, co będzie dalej.
No, ciekawe. Mam nadzieję, że wiesz to, że rzadka dżungla.
Krowy.
Nadzieję to, <laughs> no krowy są dalej, tak.
<laughs> Dalej są krowy.
A może dalej będą świnie?
No przecież już były.
No to owce też już były, może kurczaki też już były.
Ale bardzo mi się podobały te króliki na biomie zimowym.
Tak, one były te ładne takie.
Takie śliczne były i tak ładnie podskakiwały, nie?
No. Mamy już dużo, 13 steków z tych krów.
No to dużo mamy jedzonka.
Dużo. No. Idziemy sobie dalej na przygodę. Ciekawe, co będzie dalej. Wioska!
No wreszcie. I dobrze, żeśmy tu wylądowali.
I prześpi... Patrz, zabierzemy im łóżko i się prześpimy.
A dadzą nam?
Okej, idziemy spać. Okej, idziemy, idziemy, idziemy. I zabieramy wam łóżeczko. Okej, idzie i spadamy może już, czy jeszcze? Jak jest kowal, to zobacz. Jest kowal, czy nie ma kowala? Nie ma kowala. Słaba wiocha. Masz, typie, uderzyłem villagera.
Żeby ci tylko nie oddał.
Nie, bo one... Ja uciekam po... O, świnki są dalej, mówiłem?
No faktycznie. I to dużo. Całe stado.
No, całe stado. One tak lubią się stadami właśnie robić. A tam były po jednej tylko, tam się rodziły.
A, bo tamte poszły na spacer.
No, tam był las, nie? A w lesie świerkowym tak, ten, są bardzo ten... Tak dziwnie są rozłożone zwierzęta, nie?
No dziwnie.
A ciekawe, co będzie dalej, jak myślisz?
Dalej? Może jakiś ocean będzie.
Tego nie mów nawet. O, osiołki są.
Osiołki? Pokaż tam.
Ale nie mamy siodła.
O kurczę.
I świnie znowu. I kurczaki, osiołek.
Osiołek widziałam. O, jakie ma duże, ale ma duże uszy.
Ale sweet! Jak już idziemy, to naprawdę weźmy tą trzcinę, bo ona może się przydać.
Cinę tak.
16. Wystarczy 1/4 staku?
To trochę mało. Zbieraj dalej.
No, jak będzie po drodze, to czemu mam jej nie zbierać?
Mhm.
Ona też nam się może kiedyś... No jak myślisz, czy... Napiszcie widzowie, czy na tym odcinku w ogóle znajdziemy tą rzadką dżunglę. I jak dobrze napiszecie, to ja wam przypnę serduszko, ale musicie subskrybować kanał. Ale z dzwoneczkiem, bo bez dzwoneczka to serduszka nie ma.
Naprawdę?
No, musisz z dzwoneczkiem.
Będę szukać dzwoneczka.
Ale ty masz dzwoneczka u mnie. Ty nawet nie masz filmów na kanale, a ja cię <laughs> zasubskrybowałem.
Bardzo ci dziękuję. <laughs>
Oczywiście twój kanał to Kati.
No, rozumiem, wiem.
Ustawiłem ci. Miałeś jakieś tam dziwne imię kogoś, nie?
No, wiem, ale teraz jestem Kati.
No.
Coś tam się tam złego porobiło na tym kanale.
Kati. Czy ktoś ci się włamał na konto?
Może jakiś haker.
Może. Okej, mamy kolejne prosiaki. Ja myślę, że nam się tej rzadkiej dżungli nie uda znaleźć, a ty na tym odcinku.
Na tym odcinku nie, nie.
Ale na następnym już szansa jest.
Szansa jest zawsze.
No. Szansa jest zawsze. Tylko boję się bardzo, że dzisiaj nie zdążę nagrać na jutro odcinków, więc jak jutro nie będzie, to przepraszam. Zobaczę, jak nam czas dzisiaj pozwoli, bo jeszcze muszę mikrofon sobie dzisiaj kupić, prawda?
Prawda.
Znaczy nie muszę, ale bym bardzo chciał.
Zobaczymy, jakie będą.
Jak nie będzie, to można się wstrzymać.
No jak nie będzie takiego jak trzeba, to się wstrzymamy, żeby był taki jak...
Do komputera się podpina. Ej, napiszcie mi w komentarzach, do komputera się podpina. Chyba jak rozmawiałem z tym, z Baxerem, wiecie, pamiętacie z ostatniego odcinka, to on mi mówił, że do komputera się podłącza ten mikrofon. To mi się wydaje. Ten film już trwa... Wow! Bym tam wpadł!
Kurczę, trzeba patrzeć, gdzie się leci. <laughs> Ale by było. Byśmy stracili cały świat i całe życie.
Wow, to naprawdę jest potężne.
To jest niebezpieczne, jak się oglądać.
O kurde. Widzicie, jakie to jest potężne?
Co to za dziura?
Zobaczymy, bo to mi się nawet teraz nie renderuje. Zobaczymy, czy to mi się renderuje. O kurde, widzisz to?
To jakieś schody tam są. To może to są te schody do tej dziury, cośmy mieli robić.
O kurde, ale lagi, za bardzo lagi. Jakoś dzisiaj mi laguje strasznie, więc sorry, ale musimy mieć mały render distance. Wiesz, ten render distance. O kurde, ja mam ile procent baterii?
5. Wystarczy może na 12 minut. Mi się wydaje, że wystarczy. Jakby mi padło, to sorry. Co ten Minecraft dziwnego tutaj wyprawia?
Coś dziwnego żeśmy znaleźli. Co to takiego?
To jest za duże. To jest w ogóle normalne, co ten Minecraft tutaj robi? Dobra, wywalmy to. O nie, tylko to. Wywalmy to, to. Idziemy na dalszą przygodę. Miecz w ręce, pamiętaj.
No.
A kilofu my w ogóle nie użyli.
Mhm.
Bo mi się na razie kilof nie przyda. To po co go... Pszczółki! To po co go robiłem? Ale dobrze, że zrobiłem.
Bardzo dobrze.
Z kolei...
Będzie potrzebny, to go mamy.
O, owieczka. Czy my zrobili kupę? Przecież my cały czas prosto szli, nie? Cały czas prosto my.
No cały czas szliśmy prosto.
Tylko... O nie, na szczęście nie o co. Ale patrz, jak to fajnie wygląda. Ty. Serio? Nie mogę nam pokazać. Czy ja będę mógł z tego wyjść? O, patrz, jak to fajnie wygląda, te wiosła, nie?
Fajnie. Mhm.
Ten Minecraft ostatnio mi te łódki tak baguje. Tobie też tak baguje łódki, że nie możesz z niej wysiąść? Że tak cię tam cofa do tej łódki.
Ja tak nie pływam sama, ja to tylko do ciebie wsiadam do łódki.
Serio?
Serio?
Ale jak ty chcesz wysiąść z tej łódki ze mną, to co?
To szukam gruntu, żeby nie wpaść do wody.
<laughs> A jak ja stanę na środku rzeki,
No. To nie wysiadam.
<laughs> to będziesz sama wiosłować.
A ty wysiadasz na środku rzeki?
Nie.
No.
Ale idziemy sobie dalej. Na razie ciekawych terenów nie mamy. To są dla ciebie ciekawe tereny?
Niespecjalnie. Ale w sumie takie przyjemne.
Ale nie, jeszcze do zamieszkania nie. Ja też mam dla was bardzo dobrego deala. Ale nie wiem, czy wam się on spodoba, żeby my poza odcinkiem też tego szukali. I może na odcinku na następnym już się możecie tego spodziewać. Ale raczej od razu jak przyjadę z tym, od razu pewnie pojedziemy po mikrofon. Jak wy to oglądacie, to my już pewnie w sklepie jesteśmy, prawda?
No pewnie tak.
Pewnie tak. No jak wy to oglądacie, to my już w sklepie jesteśmy.
To już dawno nie ma.
No właśnie, nas już dawno nie ma. Już od początku tego filmu jesteśmy w sklepie.
Pewnie, że jesteśmy.
Okej, my sobie idziemy dalej. To jest nowa seria. Nowy sezon. Taki, a ty lubisz zaczynać nowe serie? Ja lubię.
No lubię, bo zawsze coś nowego się znajdzie.
No, a nie tylko. Dawno my nie mieszkali w dżungli, nie?
No nie mieszkaliśmy.
My ostatnio mieszkali w tej serowej jaskini.
No wiem, musielibyśmy wrócić na ten świat, gdzieśmy te tramwaje mieli.
Nie, ale tam jest, wiesz, to jest pół godziny opowiadania, tyle się zmieniło na tych wersjach 1.18, a 1.17. To w ogóle nie ma co, nie? A ty chciałaś tam zostać. A to jest pół godziny opowiadania nowych rzeczy.
Ja tam, no wiem, ale tam miałam tramwaj, mogłam nim jeździć.
Jezu. I tak z niego nie korzystałaś. I tak on jeszcze nie był skończony.
I żałuję tego bardzo.
Ale mogliśmy się trochę... A jakby my się pośpieszyli, to by my więcej stracili. By my więcej stracili.
No jak opuściliśmy tamten świat, to tak.
O, tutaj już się zaczyna inny biom. Nie. Plaża?
No, wreszcie dotarliśmy do oceanu, tak jak mówiłam.
Ale ja nie chciałem.
No ale przecież bez przerwy nie będzie samego lasu. Co tam taka wyspa zielona? Żółw taki wielki?
Żółwik!
O, jaki wielki żółw.
Wsiadaj!
Bardzo duży. On wcale nie chce do ciebie wsiąść.
Bo on nie chce tam pływać w takim razie. Ten film już ma 22,5 minuty. A ile ja mam procent? Może... O, może 4% mi chyba wystarczy na te minuty.
Wystarczy, wystarczy.
Ostatnie, bo to trzeba do 30 chociaż, nie? Okej, równo sobie jedzie. Jak ja nie znoszę oceanu, ale patrzcie, ja sobie mogę iść spać, a ja sobie będę W naciskał. I teraz Kati będzie do was ciągle gadać.
A jak będzie skała, to się rozbijemy. Ty lepiej patrz.
No teraz Kati będzie do was gadać, a ja idę spać.
A to ja też pójdę spać. Wiesz, jak ja kocham?
Nie, ty musisz pilnować drogi.
Ja kocham spać.
Kochasz spać. No widać, że nie kochasz, bo ciągle nagrywamy.
Przecież wiem. No, to przez to nagrywanie, to jak tylko się kończy, to idę spać.
No to nagrywa... Nie, bo jak... My już dawno jesteśmy w sklepie, jak wy to oglądacie, już dawno.
Ale ja śpię przecież.
Już my pewnie... Już teraz pewnie już my mikrofon kupujemy.
A Kati nie śpi?
Nie. Już my pewnie zaraz będziemy wracać, jak wy to oglądacie, nie? I tam będziemy tylko z 20 minut w tym sklepie, ale jeszcze musimy iść do Media Expert i do RTV Euro AGD. A tam i zabieramy samochód, jakby w Media Expert nie było, bo by się musieli wracać do RTV Euro AGD po samochód tutaj, nie? To by było straszne. Mamy tutaj ostatnie tego filmu, będzie 7, 6 minutek. To myślę, że 6 minutek na 4% śmiało. Ty też tak myślisz?
Oczywiście. A poza tym to ty jesteś operator.
Operator, tak, ja jestem operatorem, ja jestem youtuberem, operatorem. Czy tutaj w ogóle mogą być ule?
No chyba jest tam ul, nie?
Nie będę go niszczył, bo kiedyś możemy się po niego jeszcze wracać.
A pszczoły w nim siedzą?
No.
O kurde, ale mi zacina. Krytykalami się najlepiej zabija świnie, prawda?
Mhm.
Bo one wtedy więcej życia dostaną. Patrz, krytykalem. Krytykalem na dwa szoty świnie. A jak znajdziemy następną świnię, to zobaczymy bez krytykala. O, już są. A bez krytykala na... Też dwa szoty. To się niczym nie różni. A ta poszła na trzy. A, bo mniejsze obrażenia pewnie dostała.
Mhm.
Mniejszy atak damage'a, ten, wiesz, tak zwany. No, wiesz, o co mi chodzi.
No wiem.
No, ten tak zwany. O, czekajcie, bo nie widzicie, ile czego mam, to wam obniżę troszeczkę. Ja nie lubię, jak nie widzę, ile czego mam, a ty też?
Też nie lubię. Muszę nad wszystkim, muszę nad wszystkim panować.
Ja muszę wiedzieć, że mam tyle tego. Ale miecz to ty mi może oddaj. Mi wyrzucił.
Mhm.
Na tym odcinku ewidentnie nie jest ciekawa przygoda, prawda?
No ale dużo zwiedzania.
Ale mamy dobrą ostrość na nagrywaniu, nie?
Bardzo dobrą mamy.
Dobrą jakość jest.
No, dobrą jakość.
Jakość jest dobra. A nieraz to było tak, wiesz, inaczej, niedobrze. Czekajcie, już mamy ile minut tego odcinka? 25. No nie wiem, czy do 30 się uda. 5 minut 4%. Nie no, na luzaku myślę. Ty też tak myślisz?
No myślę, że na luzaku, ale to w sumie to i skończyć możemy.
Nie. Jeszcze te, no, jeszcze te wiesz. 4 minuty można. Czy ja wtedy mówiłem, że ostatnie 4 minuty? Ja się chyba wtedy pomyliłem. Nie? Nie pomyliłem się wtedy?
Może się i pomyliłeś.
Bo ja wtedy mówiłem, że ostatnie 4 minuty, nie? Chyba tak. Okej, idziemy. I na razie to mamy tylko jakie biomy zaliczone?
A chyba już wszystkie mamy zaliczone.
Jak wszystkie nie mamy mesy, nie mamy dżungli.
Mesy no ja nigdy nie widziałam.
Ta pomarańczowym piachem. Ja jej nie znoszę mesy, a ty?
Ja tego nie widziałam.
Bo ja nie lubię pomarańczowego koloru. A ty lubisz pomarańczowy?
Nie. Nie.
Taki jaskrawy tam jest bardzo, taki pomarańczowy piach. To ohydnie wygląda.
Mhm.
Też jak tam mamy też takie otoczone. Dżungla!
Naprawdę?
Ale czy to jest ta rzadka? To jest chyba ta rzadka, widzowie.
No popatrz ty, popatrz. A tak narzekałeś, że mamy nieładny świat.
To jest ta rzadka dżungla. Mamy to. Widzisz, jak tutaj... Mamy rzadką dżunglę!
Mamy to. No, sukces pełen.
Widzisz to, jaka ona jest ładna?
Widzę to, widzę to.
Dobra. Wam bardzo dziękujemy, widzowie. Zostawcie za to. Już musi być sub. Dobra. Dobrego dzioneczka, Eleczko i pół. A, i od razu wesołych świąt.